No, poczekajcie. Elo mordeczki. Dzisiaj mamy odcinek. Zobaczcie sami, co wbiłem za rangę w Defucie. Maksymalną Gold 1. Zostało nam ostatnie dosłownie spotkanie. Nie ma chyba większej rangi niż Gold 1. Zresztą sobie sami rok jakiś. To jest już 40. spotkanie, które chciałbym wygrać, ale przepraszam was za moich, ale nie umiem wygrywać. Tego nie ma nie wygrali dzisiaj. Zobaczcie, Gold 1 to jest. Uwaga. What the hell? Niesamowite paczki, serio. 86, 87 plus, 4 razy ogień, co? Co to jest? Argentyna. Aż światło zgasło z wrażenia, nie? Higuain 9. Moje paczki następne. To co może być w paczce za 87 plus, tak. Jak będzie ten Team of the Group Stage Portugalia. Jestem zała. Nie no, Luka. Bonucci. No wiecie co? Chociaż coś zawsze. Od życia. Nie wiem, czy go zatrzymać. Musiało światło z wrażenia zgasić znowu. Dobra. Ale to już jest jeszcze gorzej Gulan. Pełno białych. No i co ja mogę powiedzieć? Fajnie było, że się skończyło.
Jakby ktoś nie wiedział, to to był faker. Hihihi. W każdym razie. Łapkujcie, subujcie, róbcie wszystko, tylko nie hejtujcie. No, co ja mogę powiedzieć? Tylko elo, elo.